Kłaniam się Państwu. Dziś zgodnie z zapowiedzią rozmowa z mecenasem Pawłem Miszkurką, prezesem kancelarii L T F, o tym, co to jest sukcesja. Witaj, Pawle.
Dzień dobry, cześć Dorota.
Mieliśmy spotkać się z Państwem regularnie na konferencjach dotyczących sukcesji w różnych miastach Polski, ale pandemia pokrzyżowała nam wszystkim plany i zamiast w realu będziemy się spotykać z Państwem w sieci, by przybliżać temat dziedziczenia w życiu prywatnym i w prowadzonym biznesie. Zatem Pawle, powiedz proszę, o co chodzi z tą sukcesją, co to takiego? <laughs>
Dobre, dobre, dobre pytanie i jak zawsze najtrudniejsze pada na początek. E...
Przykro mi.
<laughs> Ależ absolutnie nic nie szkodzi. E... Sukcesja to jest bardzo pojemne pojęcie i oczywiście ile osób, które tym się zajmują, tyle jest różnych definicji, bo to jest połączenie mnóstwa różnych dziedzin wiedzy. Natomiast generalnie cała idea planowania sukcesji skupia się na tym, żeby zapobiegać negatywnym skutkom śmierci osób kluczowych w rodzinach, w firmach, czyli patrzymy zarówno z tego punktu widzenia, jeżeli tak prawniczo można powiedzieć, czysto cywilistycznego, czyli kwestie prawa rodzinnego, spraw związanych z samym dziedziczeniem, testamentami i tak dalej, i tak dalej. Ale patrzymy na to również znacznie szerzej z perspektywy zagadnień finansowych, czyli tego, w jaki sposób dana organizacja, czy to jest rodzina, czy to jest firma, będzie w stanie od strony finansowej udźwignąć śmierć danego człowieka. No i przenosimy to, siłą rzeczy już powiedziałem o firmie, przenosimy to również na kwestie gospodarcze, czyli na sytuację, w której dochodzi do dziedziczenia, ale jednym z elementów dziedziczonych lub niedziedziczonych, co też ma swoje znaczenie, jest podmiot gospodarczy. I patrząc dalej z tej perspektywy, można mówić o wielu różnych aspektach planowania sukcesji.
Mhm.
Um, oczywiście jednym z takich bardzo szeroko omawianych też w dzisiejszych czasach jest tak zwana sukcesja kompetencyjna, czyli mówimy tutaj głównie o podmiotach gospodarczych, o przekazaniu władzy. Natomiast um, ja wychodzę z założenia i zawsze staram się zaczynać od takich najprostszych kwestii, że przede wszystkim trzeba zadbać o to, żeby było co przekazać.
Mhm.
Czyli dla nas sukcesja w pierwszej kolejności to są, to jest zastosowanie twardych narzędzi prawnych i finansowych, które powodują, że mamy bazę, na której dalszy ciąg sukcesji e, można budować. I y, dlatego, dlatego dla mnie w, w swoich podstawach, w tym takim bazowym podejściu absolutnie, sukcesja definiuje się, ja się tą definicją posługuję już od wielu lat, w czterech słowach. To jest świadome, niezakłócone przekazywanie majątku. I to przede wszystkim o to chodzi.
Mhm.
Czyli dbamy z jednej strony o to, żeby majątek, jakikolwiek on nie jest, w jakichkolwiek elementach nie jest zgromadzony, żeby majątek nie uległ uszczupleniu, nie uległ degradacji, żeby nie uległ podziałom, żeby unikać współwłasności i przenosząc to na czynnik ludzki, żeby unikać konfliktów między ludźmi. No wiadomo, przede wszystkim to pieniądze prowadzą do konfliktów między ludźmi, co oznacza, że staramy się doprowadzić do tego, żeby ludzie dzisiaj sobie bliscy czy pozornie bliscy nie mieli okazji dyskutować ze sobą w przyszłości przed sądem.
Mhm. Okej, czyli uporządkowanie jakby tego tematu, żeby właśnie nie było później konfliktów. To powiedz, dlaczego z tą sukcesją, planowaniem sukcesji jest tak jakby, jest tak zaniedbane w Polsce i o tym temacie się w ogóle nie mówi.
Huh, zaszłości historyczne.
Z czego to wynika w ogóle?
<laughs> Tak jest, rozumiem.
Aha.
Zaszłości historyczne przede wszystkim yy, uważam. Wiadomo, siłą rzeczy, my mamy za sobą skomplikowaną historię naszego, naszego kraju. Rok osiemdziesiąty dziewiąty to był moment przemian, gdzie już budując nowy system gospodarczy, w nową, nową rzeczywistość, już wtedy wypadało podejmować dyskusję na temat tego, co będzie. Siłą rzeczy, i to nie jest niczyja wina, tego zabrakło, bo byliśmy bardzo głęboko skoncentrowani właśnie na budowie swojej przedsiębiorczości, na rozbudowie kompetencji każdy swoich, na tworzeniu nowych podmiotów gospodarczych, na zarabianiu pieniędzy, na budowie bezpieczeństwa finansowego swojego własnego czy swoich bliskich. I zabrakło tego momentu namysłu, czyli tego momentu, że okazuje się, że raptem jest co przekazać.
Mhm.
No i pojawia się pytanie, jak to zrobić? To się zaczęło, to myślenie zaczęło się w momencie, kiedy powolutku, powolutku zaczynało dochodzić do wieku dojrzałego, czy wręcz odchodzić pierwsze to pokolenie kapitalistów, czyli mniej więcej jedenaście dwanaście lat temu zaczęło się szerzej mówić o sukcesji w Polsce. Ale to był już taki moment, gdzie o tych zagadnieniach zaczynało się mówić wtedy, kiedy zaczynało być za późno. Czyli kiedy kogoś zabrakło i raptem okazuje się, że jest określony problem.
Mhm.
Dochodzi współwłasn- do współwłasności, dochodzi do konfliktu, dochodzi do jakiegoś sporu, do dziedziczenia.
No właśnie, i co wtedy? Jak, jak, przepraszam, że ci wejdę w słowo, ale powiedziałeś, że, że jakie są, mogą być właśnie te konsekwencje tego, że zaniedbamy uporządkowanie tego tematu y, zawczasu i tego nie zrobimy.
No. A nie, oczywiście. Oj, to tutaj pewnie najprościej by było, tak, to tutaj, to tutaj pewnie najprościej by było pewnymi przykładami, zanim, zanim o jakiś się pokuszę, to, to może sama, sam, same zasady generalne.
Powiedziałeś o konfliktach, prawda? Powiedziałeś o przejęciu spółek. Aha. Bardzo proszę. Mhm.
Patrząc jeszcze z tego punktu widzenia rysu historycznego, nie zbudowaliśmy w sobie tradycji myślenia o przekazywaniu majątku w kontekście świadomości, czyli nie zdawania się na zasady dziedziczenia ustawowego, tylko sporządzanie testamentów, przygotowanie bliskich na taką okoliczność, przygotowanie majątku na taką okoliczność. Tego zabrakło. Czym to się kończy?
Mhm.
Dochodzi do sytuacji, w której mamy grono osób, mamy jakąś rodzinę, powiedzmy, że nie wiem, małżeństwo, mamy ich dzieci, powiedzmy nawet, że dorosłe na tym etapie już. Kogoś z tych małżonków zabrakło. Oczywiście żadne sprawy nie były uregulowane, to nadal kuleje, mimo tego, że i my, i nie tylko my zajmujemy się tym od wielu już lat. <clears throat> Przepraszam, to, to, to nie były najczęściej żadne sprawy uregulowane. Kogoś z tych seniorów, nazwijmy to w cudzysłowie, po prostu zabrakło. No i raptem dochodzi do dziedziczenia, czyli pozostaje nam na placu boju żyjący współmałżonek, najczęściej w kontekście wspólności majątkowej małżeńskiej, który ma swoją część z tego majątku i jeszcze dziedziczy z masy spadkowej. Do tego dochodzą nam dzieci, które dziedziczą i raptem zderzamy się z sytuacją, w której ci ludzie są w lepszej lub gorszej relacji.
Mhm.
Ci ludzie być może na, na przykład już te dzieci mają swoich partnerów życiowych, mężów czy żony, czy po prostu partnerów życiowych swoje dzieci, mają swój interes, o który chcą już zadbać, czyli mają swoje gniazdo rodzinne i zaczyna się dyskusja.
Mhm.
Mamy odziedziczony na przykład dom, no ja chcę tutaj mieszkać, ja chcę to wynająć, a ja chcę to sprzedać. No i dogadajmy się między trzema osobami, które muszą być zgodne, żeby dało się tę sprawę bezkonfliktowo rozwiązać. W przeciwnym wypadku czeka ich spotkanie ze sobą przed sądem. A i tak to jest pół biedy, bo mówimy o bardzo bliskiej rodzinie, czyli prawdopodobieństwo dogadania się między nimi jest i tak większe niż w sytuacji, gdyby na przykład osoby dziedziczące to była jakaś grupa dalej spokrewnionych kuzynów, bo tak wynika z zasad dziedziczenia ustawowego, którzy ostatni raz widzieli się na jakimś weselu dziesięć lat temu, a teraz spotykają się na pogrzebie.
Mhm. Dokładnie.
Raptem odziedziczyli i muszą się dogadać. Jeżeli w tle pojawiają się jakieś bardziej konfliktogenne czy bardziej skomplikowane składniki majątku, typu na przykład jakiś zespół nieruchomości albo podmiot gospodarczy, no to już zaczynają się coraz poważniejsze problemy. No zasada taka no, półhumorystyczna, półcyniczna mówi tak, że im większy majątek, tym trudniej o tę zgodę.
No tak.
A jeżeli jesteśmy dalej przy przykładach, wyobraź sobie proszę, że do takiej sytuacji dochodzi w momencie, kiedy jeszcze na przykład dzieci nie mają ukończonego osiemnastego roku życia, czyli są osobami małoletnimi.
Co wtedy? Wtedy oczywiście żyjący rodzic sprawuje nadzór nad majątkiem tych dzieci, jest zarządcą ich majątku, jest ich opiekunem prawnym, czyli w określonym zakresie podejmuje za nie decyzje, ale już nadzór nad majątkiem, którego właścicielem jest osoba małoletnia, sprawuje sąd rodzinny i opiekuńczy, czytaj kurator. Co to oznacza? Musimy najpierw, oczywiście, kłopoty, bo najpierw musimy w ogóle zdefiniować, czym są te czynności zwykłego zarządu w danym indywidualnym przypadku, bo tutaj nie ma jednolitej definicji.
Kłopoty. <laughs> Mhm.
Wiemy na pewno, czego nie wolno robić, czyli nie wolno podejmować czynności, które są dla takiego dziecka uszczuplające, jeżeli chodzi o majątek, czy ryzykowne wręcz po prostu, jeżeli chodzi o, o, o kwestie majątkowe. Co to oznacza? Pójdźmy dalej z tym przykładem.
Mhm.
Powiedzmy, że żyjący współmałżonek jest bardzo poważnie chory. Dwójka małoletnich dzieci. Trzeba natychmiast wyasygnować środki na leczenie. Co to oznacza? Być może na przykład trzeba sprzedać nieruchomość. Co to oznacza? Musimy poprosić o zgodę sąd rodzinny i opiekuńczy. Ile to trwa? Kilka miesięcy, zanim w ogóle zostanie wyznaczony termin rozprawy. I na tym etapie już mamy opóźnioną reakcję. Sąd wyrazi zgodę lub nie, no pewnie w takiej krytycznej sytuacji zachowa się rozsądnie i wyrazi zgodę, ale też będzie musiał zadbać o to, żeby nie został uszczuplony majątek tych dzieci. Co to oznacza? Że jeżeli sprzedamy tę nieruchomość, to odpowiednie środki będą musiały być przeznaczone dla tych dzieci, a nie na jakąś globalną potrzebę.
Mhm.
No chyba że znowuż sąd uzna za stosowne, że tak się stanie. Uzna czy nie uzna? Jak zwykle przed sądem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Więc tutaj te, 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 te problemy można mnożyć.
To powiedz, Pawle, ten temat, kiedy właściwie jest dobry moment, żeby wystartować z tym tematem i zacząć planowanie sukcesji?
A mam być złośliwy? <laughs> Wczoraj.
<laughs> Okej, tak czułam.
To znaczy, tak, tak konkretnie, Dorota, to natychmiast. To znaczy, ja na każdej konferencji,
Aha. Czyli mamy dzieci, mamy dzieci, mamy jakikolwiek majątek, nie daj, znaczy nie daj Boże, oczywiście cudownie je mieć i tak dalej, ale jak są niepełnoletnie, no to, to, to natychmiast powinniśmy działać.
znaczy powiem ci tak, moim zdaniem, ja to powtarzam na każdej konferencji, którą, którą mam okazję prowadzić, na każdym szkoleniu. Plan sukcesji w życiu dorosłego człowieka powinien się pojawiać w momencie pierwszej poważnej dorosłej życiowej decyzji. Czy to jest pierwszy poważny związek, czy to jest pierwsze dziecko, czy to jest pierwszy poważniejszy nabyty majątek, czy to jest pierwszy wzięty kredyt. Już w tym momencie, a już na pewno kiedy, nie wiem, zakładam na przykład pierwszą działalność gospodarczą, jeżeli akurat taka, a nie inna jest moja ścieżka życiowa, to jest moment, w którym już powinien się budować plan sukcesji. To jest często popełniany błąd, że ludzie odkładają to na ostatnią chwilę. Tak, ja mam jeszcze czas, ja się nigdzie nie wybieram, jeszcze jestem młody.
Mhm.
Tu jest, proszę pana, biznes do zrobienia, tu nie mam pieniędzy na to, żeby zacząć um, kształtować w jakikolwiek sposób ten plan. Nie ma czasu, nie ma pieniędzy, zarobiony jestem, tu dzieci, tu wszystko kwitnie. Nie, nigdy nie wiemy.
Dokładnie.
Dzisiejsze czasy Ja wiem, że odwoływanie się do, do kwestii wirusa i tak dalej jest oklepane, ale co nam pokazał tak naprawdę, co nam pokazała ta pandemia? Pokazała nam to, jak bezsilni możemy być w przypadku zdarzeń, na które nie mamy kompletnie, ale to kompletnie żadnego wpływu. Co oznacza, że zachodzi takie zdarzenie i wtedy jest już za późno na planowanie.
Mhm.
Wtedy już doszło do, doszło do konsekwencji. Dlatego twierdzę, przy pierwszej poważnej decyzji w naszym dorosłym życiu już powinien powstawać plan i nie odkładajmy tego na święty nigdy. Plan ma to do siebie, że ma z nami żyć. To nie jest tak, że go zrobię i on już do końca życia się go trzymam. Nie, no nie można żyć w takim cieniu śmierci, że już wszystko mam zaplanowane i przewidziałem, broń Panie Boże.
Tak.
Ten plan ma ewoluować, tak jak się zmienia moje życie, jak się zmienia moja sytuacja życiowa, rodzinna, majątkowa, zawodowa, firmowa, gospodarcza, jakkolwiek. Ten plan ma żyć razem z nami.
Mhm.
Tak mają reagować.
To powiedz, powiedz Pawle, w takim razie, od czego mamy w takiej sytuacji zacząć? Już wiemy, że tego potrzebujemy, już jesteśmy zdecydowani, że powinniśmy ten temat jak najszybciej uporządkować. To od czego powinniśmy zacząć? Od spotkania z prawnikiem, z notariuszem, z doradcą ubezpieczeniowym, czy wszystkich naraz?
<laughs> Okej.
<laughs> Tak byłoby najlepiej zapewne.
Okay. Najlepiej by było od wszystkich naraz. I tu się podpisuję absolutnie, że tę rozmowę, tę rozmowę trzeba prowadzić wielowątkowo i, i od razu. No, znamy się, Dorota, nie od dzisiaj, więc wiesz doskonale, że my jako kancelaria od samego początku naszego funkcjonowania, odkąd los nas połączył po, już ponad grubo dziesięć lat temu, poprzez moment ukształtowania podmiotu pod nazwą L T F i tak dalej, my od samego początku pracujemy z firmami z rynku finansowego. Dlaczego? Dlatego, że dobrze skonstruowany plan sukcesji, zwłaszcza w tej swojej bazie, w tym swoim jądrze, o którym mówiłem, świadome, niezakłócone przekazywanie majątku, w większości przypadków zawiera w sobie dwa schematy zabezpieczeń, prawny i finansowy. I to nie jest tak, że nie wiem, podejrzewam, że doradcy finansowi tak strasznie kochają prawników, a prawnicy tak strasznie kochają doradców finansowych. Nie. My po prostu jako dwa zawody jesteśmy potrzebni do tego, żeby zacząć konstruować sensowny plan sukcesji. Dlatego moim zdaniem pierwsza rozmowa na temat planu powinna się odbywać w zestawie doradca finansowy i prawnik. Dlaczego? Dlatego, że prawnik stworzy docelowo określone dokumenty, podpowie określone rozwiązania, powie, co ma sens, co nie ma sensu, jak to umocować, jakie rzeczy są wykonalne, no bo siłą rzeczy wiadomo, jesteśmy związani gdzieś tam przepisami, które obowiązują w Polsce i pewne rzeczy się da, pewnych rzeczy się nie da lub trzeba nad nimi pokombinować, żeby się dało. I to jest jeden element. A inny element to jest to, że cały ten plan sukcesji musi się na koniec spinać. Czyli jeżeli ma nie nastąpić konflikt, no to musimy zapobiec roszczeniom finansowym, które się pojawią. Jeżeli mamy niepodzielny majątek, no to musimy wygenerować takie środki, żeby pospłacać. Jeżeli mamy wygenerować środki w sytuacji na przykład osób, które są dalej spokrewnione lub wręcz obce między sobą, jak nie wiem, wspólnicy w firmie, no to musimy korzystać z takich narzędzi, które będą optymalne od strony finansowej, podatkowej i tak dalej. To tutaj się łączą narzędzia prawne z narzędziami ubezpieczeniowymi, biorąc pod uwagę fakt, że ubezpieczenie to jest ten element, który nie wchodzi w skład masy spadkowej i nie jest objęty podatkiem od spadków i darowizn.
Dokładnie.
Dlatego ta pierwsza rozmowa zawsze gdzieś tam moim zdaniem powinna polegać na, na dyskusji z doradcą finansowym i, i, i z prawnikiem.
A słuchaj, a jakie są zagrożenia, jeśli właśnie to się odwróci i klient pójdzie prosto do notariusza? Bo mam bardzo często takie informacje zwrotne od klientów, że poszedłem i tam od notariusza oczekują tak naprawdę i doradztwa prawnego, i doradca właśnie, i, i, i doradztwa z zakresu ubezpieczeń i finansów, co jest jakby no, niezgodne w ogóle z, z kompetencjami notariusza.
Mhm. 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 No to jest bardzo...
Oprócz takich, którzy, notariuszy oczywiście, którzy mają pasję do zgłębiania tych tajników, prawda?
Mhm.
Ale to się z, z, tak zdarza bardzo rzadko. Zgodzisz się?
To, to oczywiście, że tak. I, i tutaj nikomu niczego absolutnie nie ujmując.
Mhm.
Postępując w ten sposób, moim zdaniem, robimy krzywdę i sobie, i notariuszowi. Bo notariusz nie służy do tego, zawód notariusza nie służy do tego, żeby nam doradzać. I oczywiście, jeżeli notariusz się zna na danej dziedzinie, jeżeli ma na to czas, jeżeli czuje się do tego predysponowany, to może doradzić i doradzi, tak jak każdy prawnik, lepiej lub gorzej, w zależności od swoich kompetencji.
Mhm.
Natomiast często jest tak, że klient przychodząc do notariusza próbuje narzucić mu swoją wolę. Jeżeli ta wola jest gdzieś tam zgodna z przepisami prawa, no to też notariusz nie do końca ma prawo dyskutować z klientem, czy jego pomysł jest sensowny, czy nie. Doradca finansowy czy doradca prawny może sobie jednak gdzieś tam na to, na to pozwolić i też w określonym zakresie ponosi za to, ponosi za to odpowiedzialność.
Mhm.
Notariusz też człowiek i notariusz też prawnik. To nie jest tak, że każdy prawnik zna się na wszystkim.
Jasne, jasne.
Tak samo nie każdy notariusz zna się na, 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 na prawie spadkowym.
Tak.
Znam notariuszy, którzy są znakomici w prawie spadkowym, znam takich, którzy są świetni w zakresie spółek, znam takich, którzy są znakomici w zakresie nieruchomości. I pewnie oczywiście oni w określonym zakresie muszą się zajmować wszystkim po trochu, ale też mają swoje określone specjalizacje, w których czują się lepiej, w których czują się gorzej. No nie bez kozery mówimy o zaniedbaniu tematyki planowania sukcesji.
No.
Niewielu jest prawników, którzy mają kwestie związane ze sprawami związanymi z planowaniem spadkowym, z planowaniem dziedziczenia, znakomicie rozeznane, znają się na tym super, doradzą, do tego wszystkiego mają na przykład jeszcze jakieś rozeznanie rynkowe, biznesowe.
To jest to, co powiedziałem, to jest łączenie mnóstwa różnych kompetencji. Nikt nie jest alfą i omegą. Ja też wiem, gdzie się kończą moje kompetencje, poza których zakres absolutnie nie wykraczam. Wiem, gdzie mam skierować sprawę do jednego z moich wspólników czy ze współpracujących kancelarii, bo ta ma taką specjalizację, ta ma inną specjalizację.
Dokładnie.
Dlatego zawsze najlepiej wybrać kogoś, kto się zna na sukcesji. Wiemy, że, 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 że ma takie, a nie inne kompetencje. Znaczna część z kolei doradców finansowych brała udział w takich czy innych szkoleniach. No ale to znowuż pytanie, jak dalece zgłębili temat, jak dalece e, potrafią jakby rozeznać sytuację klienta, też mają w głowie, dokształcają się, mają w głowie określone przepisy, wiedzą, wiedzą jak to działa.
O to chodzi.
Dlatego trzeba sobie dobrać specjalistów, usiąść z nimi, porozmawiać. Co więcej, jeszcze przepraszam, bo tak się rozpędziłem z wypowiedzią i, i nie dałem ci dojść do słowa, ale trzeba też być nastawionym na to, że wcale niekoniecznie na tym się musi skończyć.
Mhm.
Że być może w toku takiej dyskusji, w miarę jej pogłębiania, trzeba będzie zaprosić jakichś dodatkowych specjalistów.
Mhm.
W niektórych sytuacjach zdarza się, będzie nam na przykład potrzebny rzeczoznawca. W innych sytuacjach będzie potrzebny biegły rewident. Bywa, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze. Jeszcze w innej sytuacji trzeba będzie na przykład w kontekście sukcesji firmowej, ale o tym pewnie będziemy mieli okazję jeszcze porozmawiać, trzeba będzie na przykład zaprosić doradcę biznesowego, czyli kogoś, kto podpowie, w jaki sposób przygotować biznes na przekazanie, przygotuje management, przygotuje zespół, nauczy komunikować się w tym zakresie, ba przemodeluje głowę właściciela firmy, że nie jest nieśmiertelny.
Mhm. Jasne. Mhm.
O, to temat rzeka. Także tutaj inni specjaliści też mogą być potrzebni.
Czyli domyślam się, że zgodzisz się z jakby takim twierdzeniem, że testament jest najprostszym rozwiązaniem pod kątem prawnym, a polisa na życie najtańszym pod kątem finansowym. Oczywiście pod kątem planowania sukcesji.
Oczywiście, że tak. Tak, jak najbardziej, bo to są narzędzia, na których później się buduje dalszy, dalszy plan. To jest baza. Dbamy o to, żeby była zrealizowana moja wola, dbamy o to, żeby było finansowanie na zrealizowanie tej woli, a następnie na tym rozbudowujemy dalej szczegóły.
Mhm. Mhm. Okej, a to jakie ubezpieczenia nadają się według Ciebie, mają zastosowanie w planowaniu sukcesji?
Każde, które nazwiesz ubezpieczeniem na życie. Czyli jeżeli ubezpieczenie ma walor jakby tego segmentu ubezpieczenia życiowego, to oznacza, że wypłata z niego, świadczenie, czy też odszkodowanie, jak to nazwiemy, jest wypłacana na wypadek śmierci określonego człowieka, to to już jest narzędzie, które możemy wykorzystać w planie sukcesji. Czy to jest czyste kasko pod tytułem jest zdarzenie, pod tytułem śmierć, następuje wypłata.
Mhm.
Czy to jest narzędzie, w którym gromadzimy jakieś określone środki i one są uruchamiane w określonym momencie, typu właśnie na przykład śmierć danego człowieka.
To jest, to zależy od profilu danej osoby, jej skłonności, nie wiem, czy inwestycyjnych, czy zarządzania swoim portfelem, od wieku, stanu zdrowia, zasobności tego portfela, bo też nie każde narzędzie jest dla każdego pod kątem środków, które chcemy na to przeznaczyć.
Mhm. Mhm.
Więc to jest właśnie ten indywidualny dobór, który powoduje, że to będzie skuteczne w danym konkretnym przypadku. No to prowadzi nas do jeszcze jednej rzeczy, o której, o której trzeba pamiętać, że to jest zawsze indywidualne rozwiązanie.
Tak, absolutnie.
Jest tak, jak ty dobierasz ubezpieczenie pod konkretnego człowieka, tak samo patrząc szerzej, plan sukcesji to też nie jest coś z bloczka. To jest coś, co...
Tak, i to, i to nie jest tylko testament, aczkolwiek warto od niego zacząć, ale powiem Ci, że jakby na rynku ubezpieczeń krążą ubezpieczenia, które nazywają się w ten sposób, ale mają w sobie jakby taki myk, że jest wypłata świadczenia lub za niezdolność do samodzielnego życia w wyniku choroby lub wypadku, lub za śmierć.
Mhm.
I teraz jeśli śmierć nastąpi jako pierwsza, no to wtedy to jest polisa bardzo dobrze dopasowana do zabezpieczeń właśnie spadku, ale jeśli nastąpi wcześniej niezdolność do samodzielnego życia, to polisa wygasa po wypłacie i wtedy jest klops, bo niby to się nazywa polisa, ale klient dostał na nie, w związku z niezdolnością do samodzielnego życia środki, a jednocześnie jest już nieubezpieczalny, więc cała jakby cały plan zbudowanej sukcesji pod ten, to, ten filar, którym jest ta polisa, jakby spala na panewce, dlatego że to nie.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Bo te środki po wypłacie wracają do masy spadkowej w tym momencie, jak, jak rozumiem.
To znaczy, wiesz, niezdolność do samodzielnego życia może trwać po prostu parę lat i, i to nie musi się skończyć,
Dokładnie. No tak, jeżeli one zostaną wypłacone temu człowiekowi, no to sta- z automatu stają się jego majątkiem i wracają do masy spadkowej po nim.
a już jest nieubezpieczalny i nie ma polisy na życie. Więc ja tutaj chcę zwrócić na to uwagę, że jeśli chodzi właśnie o polisę na życie, to, to też trzeba tutaj uważać, ale tym już właśnie dlatego się zajmuje, prawda, doradca na tym spotkaniu, żeby właśnie przez przypadek klienta nie wrzucić na jakąś y, minę.
Tak. Oczywiście, że tak. Przy czym, żeby też nie było wątpliwości, i jedno, i drugie narzędzie ma swoją wartość i, i jest do wykorzystania w planie, ponieważ no, jednym z elementów planowania sukcesji, my o tym też od jakiegoś czasu mówimy, jest chociażby przewidzenie sytuacji właśnie niezdolności do samodzielnego działania, kiedy ktoś musi zacząć funkcjonować za nas, a na to też nie jesteśmy przygotowani, czyli nie mamy stosownych pełnomocnictw, na te pełnomocnictwa nie mamy postawionych stosownych warunków, ale też nie mamy środków, które by nas zabezpieczały na taką ewentualność.
Właśnie.
Więc ja jestem zwolennikiem czystości rozwiązań. Są rozwiązania, które służą na wypadek śmierci, są rozwiązania, które służą na wypadek niezdolności do samodzielnego funkcjonowania. Warto stosować i jedne, i drugie, ale dokładnie tak jak powiedziałaś, z pełną świadomością, do czego które z tych narzędzi ma służyć.
Mhm, dokładnie.
Dziękuję bardzo, Pawle, za rozmowę, bo właśnie tutaj chciałam, żebyśmy postawili kropkę na tym naszym dzisiejszym spotkaniu.
Super.
I drodzy Państwo, jeśli nasza rozmowa sprawiła, że poczucie, poczuliście potrzebę zweryfikowania tego tematu w Waszym życiu osobistym, to przypominam, że można się umawiać na zdalne konsultacje w tym temacie, zarówno z mecenasem, jak i ze mną, a najlepiej w komplecie. Wystarczy napisać w komentarzu konsultacja, a odezwiemy się do Państwa i by umówić spotkanie zdalne lub w realu. Także Pawle, wielkie dzięki za dziś.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie i za rozmowę.
Ogromnie dziękuję za, za dzisiejszą rozmowę, a Państwa zapraszam na nasze kolejne spotkanie w przyszłym tygodniu, jak zwykle w czwartek o godzinie dziewiętnastej. Tym razem będzie to rozmowa z jednym z moich klientów, który opowie, po co mu polisa na życie i dlaczego według niego warto ją mieć. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.